Czy to możliwe, by trzykrotnie mniejsza armia rozbiła przeciwnika bezlitośnie i błyskawicznie? Witaj w bitwie pod Kircholmem, jednej z największych szarż husarii w historii, odtworzonej dziś w wersji LEGO. Rok 1605. Na jednej stronie 11 tysięcy wojsk szwedzkich, nowoczesna armia uzbrojona po zęby, na drugiej tylko 3000 wojsk Rzeczypospolitej, z czego połowa to husaria, elitarna jazda, która właśnie tu miała pokazać swoją potęgę. Na czele Polaków Jan Karol Chodkiewicz, nie tylko genialny strateg, ale też mistrz pozorów. Przez cały ranek udawał, że się wycofuje, tylko po to, by w odpowiednim momencie zatrzasnąć pułapkę. W ciągu zaledwie 20 minut husaria rozbiła Szwedów całkowicie. Bitwa była krótka, brutalna i niesamowicie skuteczna. To właśnie wtedy świat zobaczył, jak potężna potrafi być polska husaria. Ich lanca miała zasięg do 6 metrów, ich konie były szkolone do uderzania frontalnego, a ich odwaga nie do opisania. Straty? Nieco ponad 100 zabitych, Szwedzi ponad 8 tysięcy poległych i rannych. To była klęska totalna, która przeszła do legendy. Choć dziś mało kto o niej pamięta. Dziś możesz zobaczyć tę bitwę klocek po klocku. Jeśli podoba Ci się historia w wersji LEGO, zostaw suba i daj znać w komentarzu, którą bitwę historii mam otworzyć jako następną. Do zobaczenia. Siemanko, trzymajcie się.